Witam bardzo, bardzo serdecznie. Będę, będę mówiła o Minecrafcie. Kto z Państwa kiedykolwiek słyszał tę nazwę? A jak myślicie, pójdziecie do szkoły i zapytacie dzieciaki? Wszyscy. E, ja chciałabym powiedzieć o tym, jak w tej grze, w grze Minecraft, można ograć edukację matematyczną. Zawsze lubię, mówiąc o Minecrafcie, rozpocząć pytaniem, czy graliście, bawiliście się kiedyś klockami Lego? Czy wyobrażaliście sobie, czy marzyliście o tym, by mieć duże pudło klocków Lego i jaka, czy potraficie sobie wyobrazić, jaka byłaby radość, gdy ten pudło byłoby bardzo duże, a jeszcze większe, a nieskończonych rozmiarów? I właśnie Minecraft jest taką grą, taką przestrzenią, która jest taką ogromną piaskownicą klocków Lego. Minecraft, e, ponieważ jestem matematykiem, niech przemówią liczby. Minecraft to sto czterdzieści milionów aktywnych graczy. To dwieście czterdzieści milionów sprzedanych egzemplarzy i to bilion wyświetleń na YouTubie. Ponad bilion wyświetleń na YouTubie. Na wyświetleń filmów, którzy, w których gracze grają, w których dzielą się różnymi e, trikami. E, tam sięgają dzieciaki, tam sięgają dorośli po to, by poznać świat Minecrafta. Można zastanawiać się, czy gra, o której różnie, e, różnie można usłyszeć, czy ma charakter edukacyjny, ta gra w wersji komercyjnej. I jeżeli zastanowimy się, że w tej grze gracze rywalizują, że w tej grze gracze rozwiązują różne problemy, pokonują przeszkody, ale także muszą szybko reagować, szukać informacji. Te wyświetlenia na YouTubie również wynikają z tego poszukiwania informacji, jak coś osiągnąć, jak pewne rzeczy w tej grze wykonać. Jeśli zastanowimy się, że gracze zarządzają zasobami, zarządzają również sobą, sobą w czasie, łączą się z innymi graczami, tworzą, kreują. Jeżeli pomyślimy, że gracze programują, bo taka opcja również tam jest i to jest dosyć proste, dużo dzieciaków tak um, działa w tym, w tej przestrzeni, to już wersja komercyjna ma charakter edukacyjny. Tam Mamy tę przestrzeń edukacyjną. Ale jeszcze dobrze wiedzieć, że jest wersja edukacyjna tej gry. Wersja edukacyjna, która do, została odpowiednio dostosowana tak, by móc ją wykorzystać w szkole, w przestrzeni szkolnej. I pojawia się po pierwsze, pojawiają się zabezpieczenia, zabezpieczenia tak, żeby było to bezpieczne środowisko, dodatkowe elementy, pojawiają się możliwość dokumentowania pracy, opcje zarządzania klasą, pojawiają się również gotowe materiały. Ja dzisiaj o gotowych materiałach nie będę mówiła, wspomnę tylko o mapie piątoklasisty, która właśnie jest w, właśnie jest, to jest slajd z niej, wstęp do niej. A lubię go pokazywać, zadając sali pytanie, czy waszym zdaniem to, co widzicie, jest estetyczne? Bo bardzo często o Minecrafcie mówi się o przestrzeni, która jest brzydka, która jest pikselozą, która jest nieestetyczna. Czy są na sali osoby, które uważają, że to jest estetyczne, to jest ładne? Jeżeli tak, podnieście ręce. Zobaczcie, tam też można znaleźć ładne przestrzenie. Dzieciaki tworzą tam piękne, e, piękne formy. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj chciałam powiedzieć również o pewnych obawach, obawach nas, nauczycieli, jeśli chodzi o Minecrafta. Taką obawą jest, że będą tam uczniowie grać. No ale o to chodzi, bo kiedy najlepiej się uczymy? Gdy towarzyszą nam przyjemne emocje. Emocje związane z grą możemy tutaj mieć, e, mogą tutaj się zadziać. Następnym pytaniem jest, czy jest to miejsce, przestrzeń na edukację matematyczną. Inaczej, czy przestrzeń Minecrafta może być pracownią matematyczną? I to, co chciałam wam, drodzy, pokazać, to kilka pomysłów, kilka e, aktywności, kilka prostych zadań, prostych wyzwań, w które mogą stać się miejscem, możliwością rozwoju kompetencji matematycznych, przestrzenią, która może być pracownią matematyczną. Jeśli matematyka to logiczne myślenie, to łamigłówki. Ja bardzo lubię łamigłówki. Jedną z ulubionych jest sudoku. Jeżeli pomyślimy, że wyzwaniem dla uczniów, które kształtuje właśnie to logiczne myślenie, jest rozwiązanie takiego zadania, to spójrzcie, że można je bardzo prosto przenieść do przestrzeni minecraftowej. I można zaproponować uczniom wykonanie, wykonanie sudoku w takiej minecraftowej wersji. I to przykład takiego pierwszego wyzwania. Wyzwanie, takie karty, które, które będę pokazywała, znajdują się, przygotowuję i zamieszczam na stronie ograjmatmę kropka p l. Natomiast tutaj będę chciała pokazać inspiracje, które mogą i są spokojnie do wykorzystania dla uczniów młodszych klas. I to właśnie pierwsze, sudoku w wersji Minecrafta. Czyli taka sytuacja, gdzie dajemy dziecku, uczniowi planszę sudoku i prosimy, by przeniósł ją do przestrzeni minecraftowej i tam rozwiązał. Można zapytać się, no ale po co? Może na kartce? No ale chyba nie trudno domyśleć się, że kartka fajnie, ale przestrzeń minecraftowa to jeszcze inna, atrakcyjna forma. I to może być pierwsze wyzwanie. Może też być tak, i tu przykład takiej już gotowej karty, że dajemy uczniom również swobodę w tworzeniu takiej minecraftowej wersji sudoku. I teraz co może powstać? Po pierwsze to odwzorowanie tej zaproponowanej w karcie formy minecraftowego sudoku i mamy tutaj rozwiązaną wersję, ale też możemy poprosić uczniów o swoją wersję tego, tej zagadki. I tu przykłady mojej córki, dziewięciolatki. Minecraft tak naprawdę w tym przypadku zmieniła tylko obrazek na ramce minecraftowej. Ale zobaczcie, poszła w inne wymiary. W pierwszym od lewej e, przykładzie użyła świeczek, ale już mamy poziom. Drugi przykład to basen. W basenie zalanym wodą wodorosty i rafy koralowe utworzyły właśnie taką minecraftową wersję sudoku. Czyli za, oprócz tego, że mamy logiczne myślenie, mamy jeszcze kreatywność. Ale to nie wszystko. Można zaproponować takie ćwiczenia, w którym uczniowie odwzorowują, tworzą strategię, planują pracę. I tutaj przykład zadania zbuduj płatek śniegu w Minecrafcie, gdzie pokazana jest forma takiego płatka śniegu. Jaka jest, jakie jest oczekiwanie? Tutaj rozszerzona karta, dwie, dwa płatki śniegu, że należy dziecko, zadaniem dziecka jest przeniesienie tego do przestrzeni, tego płatka do przestrzeni minecraftowej. I pojawiają się płatki, które są rozwiązaniem, ale również uczniowie mają zaproponować swoje płatki śniegu. Obserwowałam również moją córkę, w jaki sposób wykonywała to ćwiczenie, żeby taki płatek śniegu był symetryczny, żeby miał odpowiednią wielkość i te osie symetrii były tutaj zachowane. Naprawdę musiała się napracować, licząc odpowiednie sześcianiki w odpowiedni sposób sobie tę pracę zorganizować. Czyli i kreatywność, i planowanie, i e, odpowiednie zarządzanie tą właśnie czynnością.
Mamy też możliwość zaproponowania uczniom kodowania. I tu przykład karty, w której podane są informacje, jakiego koloru są poszczególne pola. I można, może być tak, że uczeń dostaje taką kartę i tworzy właśnie na podstawie tej karty obrazek. Tu powstaje taka buźka. Ale ta buźka może powstać w różnych wymiarach, bo może na płasko i tak sobie zorganizować pracę. To jest zupełnie inna czynność i inna, czy, inny sposób organizowania pracy niż, niż gdy buźka będzie stojąca w pionie. Wtedy już sposób kodowania, odkodowywania musi być inny. To zadanie można jeszcze modyfikować, bo może być tak, że uczeń odkodowuje obrazek, połowę obrazka, a drugą tworzy poprzez odbicie symetryczne. Dostrzeganie symetrii w Minecrafcie również może się odbywać na różne sposoby. Może uczeń tworzyć taką rzeźbę symetryczną, już rozpoczętą, tak jak w tym przypadku, pojawić się może właśnie motyl po uzupełnieniu. I wtedy mamy tworzenie takiej symetrycznej rzeźby w pionie. Może też być taka sytuacja, że tworzy mozaikę i uzupełnia, tak jak tutaj, w poziomie e, przestrzeń. Ale czynnością, którą dzieci, uczniowie lubią w Minecrafcie, oprócz tego, że budują, że tworzą, jest również hodowanie zwierząt i sadzenie roślin. I taką aktywność również można tutaj wykorzystać. Oto przykład, gdzie uczniowie mają obsadzić kwiatami, kwiatami klomb w taki sposób, żeby był em, symetryczny, żeby miał wskazane osie symetrii. W Minecrafcie w naturalny sposób, oprócz tego, że kształtujemy te wcześniejsze umiejętności, rozwijamy wyobraźnię przestrzenną. Badania pokazują, że uczniowie, którzy e, grają, bawią się w tej przestrzeni, świetnie radzą sobie właśnie w tych zadaniach wymagających wyobraźni, wyobraźnię przestrzenną zastosowania. I teraz jakie ćwiczenia chciałam wam pokazać? Jedno z ćwiczeń, które bardzo lubię, to ćwiczenie, w którym pokazujemy widok bryły z jednej strony bądź z dwóch, tak jak tutaj, widok z przodu, widok z góry i zadaniem ucznia jest zbudowanie tej bryły.
W takich zadaniach można zadać jeszcze inne pytanie. Ile najmniej brył, ile najmniej kostek takich pojedynczych, bloczków, w tym wypadku na przykład wełny, potrzeba, żeby zbudować taką bryłę, która będzie miała taki widok z przodu, widok z góry. I jeżeli działam z uczniami w takiej przestrzeni albo szkole nauczycieli, w jak wykorzystać dla rozwoju kompetencji matematycznych Minecrafta, to sugeruję, by w tych ćwiczeniach najpierw zadać uczniowi pytanie, ile, a następnie odesłać go do przestrzeni minecraftowej, by zbudował i sprawdził, zweryfikował swoją hipotezę. Przy okazji mamy pokazany proces związany właśnie z eksperymentowaniem i weryfikowaniem hipotezy. Zwróćcie też Państwo uwagę o tym, o czym była mowa na poprzednim, na jednym z poprzednich tutaj wystąpień, jak bardzo ważne jest, by uczniowie mieli przestrzeń do popełniania błędów. W Minecrafcie ta przestrzeń jest naturalna. Mogą tutaj bardzo łatwo poprawiać, modyfikować, ale tak jak tutaj weryfikować swoją odpowiedź. Wejście do Minecrafta w tym zadaniu i tam wykonanie, poprawienie spowoduje, budowli spowoduje, że każdy uczeń osiągnie w tej przestrzeni sukces. Można też utrudniać takie zadania. To przykład wyzwania, które na szkoleniu realizują nauczyciele, wcale tak proste nie jest. Trochę czasu zajmuje, ale sprawia przyjemność. I można znowu mówić o zbudowaniu, o sprawdzeniu, o określeniu, ilu ile najmniej bloczków potrzeba do zbudowania takiej bryły. W Minecrafcie jeszcze dodatkowo można sprawdzić, czy rzeczywiście bryła, która została wykonana, ma rzeczywiście taki wygląd z przodu czy z góry. Mamy opcję aparatu, który możemy wstawić do książki. Te zdjęcia możemy tutaj wykonać i dokładnie sprawdzić, czy to, co mieliśmy osiągnąć, to, co mieliśmy uzyskać, zostało zrealizowane. W Minecrafcie można wykonywać również takie ćwiczenia, które wymagają dostrzegania prawidłowości. Wyświetlam teraz przykład trzech budowli, trzy budowle, które powstały według pewnej reguły. Zadaniem ucznia jest najpierw zbudowanie takiej bryły, takich trzech budowli, a następnie zaproponowanie budowli numer cztery według tej zasady. Można również zapytać, z ilu bloczków składają się te bryły. Z ilu bloczków będzie składała się czwarta bryła, czwarta budowla. Uczniowie mogą postawić znowu hipotezę, wejść do Minecrafta, zbudować i sprawdzić, zweryfikować poprawność swoich rozumowań. Sposób kolorowania tych bloczków może ułatwić dostrzeżenie co, takich, przez takich uczniów, którzy e, mają lepiej rozwinięty ten zmysł matematyczny, że jest zależność między numerem budowli a liczbą bloczków. Mogą sprawdzić, czy bryła piąta będzie się składała z jedenastu elementów, czy może z innej liczby. Jaka jest zależność? Zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj to budowanie, ta fajna aktywność w oczach uczniów prowadzi do mm, takich rozwiniętych aktywności matematycznych, jak właśnie dostrzeganie prawidłowości. W podstawie programowej jest zapis o tym, że zadaniem uczniów jest, że uczniowie mają rozumieć stosunki przestrzenne, cechy wielkościowe i przykład zadania, które może tutaj w Minecrafcie nam służyć kształtowaniu takiej umiejętności. Na czym takie zadanie mogło polegać? Jeden uczeń dostaje kartę z taką buźką, a drugi ma podyktować koledze sposób budowy takiej bryły, takiej, takiego obrazka, używając odpowiednich zwrotów. I w czasie dyktowania może uczeń, który, który wykonuje te ćwiczenie, dodatkowo zaznaczać, które zwroty się pojawiły i na przykład w ten sposób sprawdzić, czy wszystkie z wymienionych, które mamy kształtować, pojawiły się w tej instrukcji. Jest możliwość również kształtowania takiej umiejętności czytania tekstów matematycznych w odniesieniu do przestrzeni minecraftowej. Bo zobaczcie Państwo, możemy uczniów zaprosić do minecraftowego sklepu, sklepu idealnego, w którym wszystko jest i w trybie kreatywnym uczeń może pobierać wszystkie elementy. Może również brać właśnie bloki wełny i poprosić można uczniów, by zabrali do skrzyni, tak jak tutaj, pięć bloków wełny czerwonej, o dwa więcej bloków wełny niebieskiej i niż czerwonej i tak dalej, i tak dalej. Uczniowie porównywanie różnicowe mogą w odniesieniu do tych um, zakupów w tym idealnym sklepie robić. Później mogą na przykład tworzyć budowlę, bryłę z tych właśnie bloczków. Ale może być odwrotnie. Można dać uczniom zawartość takiej skrzyni i poprosić, by sami opisali taką listę zakupów właśnie w taki sposób. Czyli mogą opisywać zawartość skrzyni. Chciałam pokazać zadanie, które pojawiło się na badaniu y, popularnie nazywanym obutem, czyli badaniu umiejętności trzecioklasisty organizowanym jeszcze przez I B E. I tam było zadanie czternaste, w której była mowa o tym, w jaki sposób ustawiano na tacce różne bloczki, jak kodowano tę informację. Zobaczcie Państwo, że Minecraft może służyć Do tego, by sprawdzić poprawność rozwiązania, bo uczeń, jeżeli wskazał, że poprawną odpowiedzią jest na przykład A, może iść do Minecrafta i według tej instrukcji sposobu budowania tej bryły zbudować ją, a następnie porównać z zamieszczonym wzorcem. Czyli Minecraft może również służyć do tego, by czytanie tekstu matematycznego, czytanie zadania odbyło się w kontekście właśnie weryfikowania poprawności odpowiedzi w tej przestrzeni minecraftowej. Mam nadzieję, że pokazałam tymi małymi aktywnościami, że przestrzeń Minecrafta może być pracownią matematyczną bez bardzo wielu specjalnych, jakichś rozbudowanych aktywności, tak naprawdę za pomocą tylko krótkich ćwiczeń. Może również być pracownią kompetencji. I tutaj popularne kompetencje cztery K, o których bardzo dużo się mówi. Zwróćcie Państwo uwagę, to przestrzeń minecraftowa to jest też przestrzeń, w której jest miejsce na to, by uczniowie razem pracowali. Bardzo prosto, za pomocą na przykład czterech symboli uczniowie mogą się zapraszać do tej wspólnej przestrzeni i razem tworzyć. Muszą się wówczas skomunikować, muszą, wykonując ćwiczenia i te, które pokazałam, większość z nich wymagało zastosowania umiejętności składających się na krytyczne myślenie. O kreatywności już nie wspomnę, bo tu przestrzeń na takie działania jest oczywista. Można zastanawiać się, jeżeli już sobie odpowiedzieliśmy na pytanie, że warto, bo jest tam miejsce na matematykę, jak realizować, jak wykorzystać tego Minecrafta. Można na przykład wykorzystać takie właśnie karty wyzwań, karty wyzwań minecraftowych. Propozycje takich kart zamieszczam na stronie Ograj Matmę. Można się zastanawiać kiedy. I tak naprawdę tutaj to od nas zależy. Nauczyciele, którzy biorą udział w projekcie Ograj Matmę, korzystają w różny sposób z tych kart, włączają je w tok lekcji, dla zajęciach dodatkowych, na zadanie domowe, tylko uwaga, wszyscy to zadanie wykonują, ale nauczyciele mówią, że to jest jedno z takich zadań, gdzie na pewno nie rozwiązują tego zadania rodzice. Wobec tego wybór tak naprawdę zależy od nas, kiedy mamy na to przestrzeń. Jak sprawdzić? Bo jeżeli rzeczywiście robimy to w ramach zadania domowego czy jakichś dodatkowych aktywności, pojawia się pytanie, czy możemy, mamy możliwość sprawdzenia. Ja już pokazałam, że w Minecrafcie jest opcja fotografowania i umieszczania zdjęć z Minecrafta w takiej książce specjalnej. Tę książkę można zapisać w postaci P D F. I zobaczcie Państwo, że tak naprawdę my, nauczyciele, nie musimy wchodzić do Minecrafta, uczeń nam może przynieść P D F a czy wysłać P D F a ze zdjęciami wykonanej bryły, tak jak tutaj z widokiem z przodu i z góry w przypadku tego wyzwania z wyobraźnią przestrzenną. Można się później zastanawiać w takim razie, my nauczyciele mamy taki chęć, nawyk, że chcemy być mistrzami w tym, czym się zajmujemy z uczniami. No i pytanie, gdzie jest mistrzostwo? Nie oczekujmy, że mistrzostwo w Minecrafcie będzie po naszej stronie. Tu mistrzami będą uczniowie. Natomiast zawsze mówię, jeśli chodzi o matematykę i tak naprawdę o edukacyjne wykorzystanie Minecrafta, że mistrzostwo nie osiągamy w Minecrafcie, ale mistrzostwo warto byśmy chcieli osiągnąć w mistrzowskim wykorzystaniu Minecrafta na swoich lekcjach. Co tak naprawdę bardzo prosto można od, o, uzyskać. Co jest potrzebne? I tutaj przywołam cytat. Drzewo, którego nie możesz objąć ramionami, było kiedyś małym nasionkiem. Stumilowa podróż zaczyna się od jednego małego kroku. Czyli co jest potrzebne? Potrzebny jest te pie-, ten pierwszy krok. Najważniejszy pierwszy krok. Proszę mi wierzyć, widziałam już u bardzo wielu nauczycieli ten pierwszy krok, on wcale nie jest trudny, a kolejne są jeszcze łatwiejsze. I tak naprawdę to tylko w naszej głowie są bariery, jeżeli jeszcze tam nie byliśmy. Więc do tego pierwszego kroku w przestrzeni minecraftowej serdecznie zachęcam. Zachęcam również do pobrania materiałów na Ograj Matmę. Dzisiaj te wszystkie wyzwania wieczorem pojawią się na stronie. Inne wyzwania dla starszych klas już tam są. Dziękuję pięknie.